Spójrzcie, żeby sprawdzić samemu tranzyty stacji kosmicznej na tle Księżyca albo Słońca, trzeba wejść tutaj na, Transit Find, na stronę transit finder kropka com i następnie wybrać swoje położenie. Można zrobić to wybierając z mapy. Można to zrobić, jeżeli się na telefonie, na przykład klikając Autodetect. Wtedy nam wykryje położenie geograficzne, także wysokość nad horyzontem w metrach. Potem musimy wybrać okres, w jakim czasie ma szukać. Dzisiaj jest osiemnasty, bo ja nagrywam w poniedziałek, ale weźmy od dziewiętnastego na przykład do, do na przykład do końca marca, tak? Do trzydziestego pierwszego marca. I tutaj ja maksymalnie można napisać dwieście czterdzieści kilometrów, czyli w jakim promieniu no, program, strona będzie szukała tych tranzytów. Można sobie zmniejszyć tak do, do jakiegoś ograniczonego dystansu, który chcemy pokonać. Yy, wezmę dwieście czterdzieści, tak jakby maksymalnie, ile program, ile strona pozwala. Oraz trzeba odznaczyć, ja to odznaczam, wyszukiwanie tranzytów dla stacji kosmicznej Hubble, dla teleskopu kosmicznego Hubble'a i dla stacji kosmicznej, chińskiej stacji kosmicznej. U mnie tych tranzytów nie ma, więc nie potrzebuję tego. No i calculate, calculate. Wlicza nam, zobaczcie, w ciągu dwóch tygodni najbliższych będzie siedem tranzytów yy, słonecznych i czternaście księżycowych. I teraz można poszczególne tranzyty sobie wyświetlić albo wyświetlić wszystkie na mapie. Zobaczcie, tu są, na początku są właśnie księżycowe tranzyty, dopiero potem słoneczne. Tutaj od, od dwudziestego szóstego marca pojawią się też tranzyty na tle Słońca. Nas interesują teraz księżycowe, bo teraz jest widoczna stacja kosmiczna. Bierzemy sobie Show All on Map i spójrzcie, tutaj w moim promieniu dwieście czterdzieści kilometrów są takie właśnie tranzyty. Niebieskie to są tranzyty księżycowe, a czerwone to są tranzyty słoneczne. Możemy sobie tylko część wyświetlić, na przykład lunar, czyli księżycowe tranzyty. I doskonale widać na mapce, gdzie należy się udać, żeby zobaczyć tranzyt. Ja mieszkam w Białymstoku. U mnie naj-, najbliższy rejon ym, to jest właśnie tutaj na górze, na północ od Białegostoku, gdzieś przy, przy Zawasilkowym. Na przykład bym sobie pojechał tą drogą, na przykład w tą stronę.
Wystarczy kliknąć na mapce. Na przykład załóżmy, że się ustawię y, gdzieś od tej drogi, wybiję tu w prawo, w lewo, ustawię się gdzieś sobie tutaj w tym miejscu, tak? I spójrzcie, będę miał taki tranzyt. Nie wiem, trochę mała, mała czcionka jest. dwudziestego drugiego marca to jest y, za dwa dni, za trzy, bo dzisiaj jest dziewiętnasty. Godzina dziewiętnasta pięćdziesiąt sześć i pięć sekund i nawet trzynaście dziesiątych. Wielkość stacji kosmicznej, szkoda, nie mogę tego powiększyć, czterdzieści pięć sekund kątowych, to jest sporo. czterdzieści pięć sekund kątowych to jest sporo. Wysokość nad horyzontem to właśnie też jest duża, bo czterdzieści dwa stopnie nad horyzontem. W azymucie sto trzydzieści siedem. To już można sobie potem w jakimś programie planetarium, tam na przykład Stellarium albo na telefonie w jakiejś aplikacji sprawdzić, gdzie o tej godzinie dziewiętnasta pięćdziesiąt sześć będzie Księżyc, na jakim kierunku. sto trzydzieści siedem stop-, stopni azymutu to jest yy, zero jest na północy, dziewięćdziesiąt na wschodzie, sto trzydzieści sześć to jest nawet tak między wschodem a, a południem mniej więcej, południowy wschód, czterdzieści dwa stopnie nad horyzontem. I długość przelotu zero przecinek osiemdziesiąt siedem sekundy, czy nawet niecałą sekundę ten przelot będzie trwał. Więc króciutko, w mgnieniu oka należałoby to, ale to wiecie, jak przelot jest oświetlonej stacji kosmicznej, to łatwo sobie zobaczyć, że leci stacja i zaraz wleci na, na tle Księżyca. To jest bardzo fajna sprawa. Na tle Słońca trochę inaczej, bo trzeba obserwować Słońce, albo jak przeloty są w cieniu na przykład stacji kosmicznej. No i możemy sobie klikać, tak. Z reguły te takie, które są, te szerokość tych pasków, jeżeli jest cieńsza, to wtedy stacja kosmiczna jest wyżej nad horyzontem, jest większa przez to, bo jakby wyżej nad horyzontem, czyli bliżej nas jest. I zobaczcie, mogę, mo-, mogę wam pokazać na przykład ten paseczek. O, ten cieniutki jest taki fajny tutaj przy Kazimierzu Dolnym. I spójrzcie, tutaj jest y, I S S Angular Size pięćdziesiąt pięć i dziewięć dziewięćdziesiąt trzy sekundy, prawda? Czyli już większa ta stacja kosmiczna. A z kolei ten pasek, ten szerszy, albo ten, albo nawet ten, zobaczcie, jaki jest szeroki pasek. I tu już jest stacja kosmiczna na wysokości szesnaście stopni, dwadzieścia trzy stopnie, y, sekundy kątowe, więc dwa razy mniejsza, prawda? Więc jest różnica. Warto zwracać uwagę na szerok-, na wielkość stacji kosmicznej na tle Księżyca. Im większy ta wartość, tym lepiej. No i tyle przelotów. Na tle Księżyca, na tle Słońca troszkę mniej, bo to jakby ona się później zacznie po dwudziestym szóstym marca. No to wybrę, chciałem wybrać nową pozycję. I będą też, zobaczcie, tutaj na, <laughs> poza granicami w zasadzie lądu Polski.
Słuchajcie, to tylko policzyło część tak naprawdę tych tranzytów, bo promień jest dwieście czterdzieści kilometrów. Ja jak zazwyczaj jak liczę, to ustawiam sobie w centrum, załóżmy tutaj i wtedy biorę na mapie, tak? Zobaczcie, jest troszeczkę inaczej, tak? Troszkę więcej tych, tych te, te na, na południu Polski się pojawiły. No, najlepiej wybrać swoją miejscowość, yy, wtedy jest się pewnym, że, że się niczego nie przegapi. No i tak to się liczy. Mam nadzieję, że wyjaśniłem. Możemy tu zamknąć mapkę, możemy sobie na przykład więcej informacji wziąć. Tu już jest naprawdę szczegółowo rozpisane każdy tranzyt, yy, jaka jest właśnie I S S Angular Size. Zobaczcie, tu jest pięćdziesiąt sześć sekund kątowych, odległość czterysta dziewięćdziesiąt dwa kilometry do stacji. Także mm, Angular Separation, to nie bardzo wiem, o co chodzi. Center line distance, jak daleko się jest od, od tego, od tej linii, czyli trzeba tutaj, jak ktoś jest, ma, e, ma dziewiętnaście kilometrów do przejechania, żeby być w centrum, żeby ten przelot był na tle Księżyca. Położenie, era, deklinacja, prędkość pięćdziesiąt jeden i trzy sekundy na sekundę, siedem trzydzieści sześć kilometrów na sekundę. Różne, różne takie, część rzeczy <laughs> zupełnie niepotrzebnych. O, nawet wielkość Księżyca, zobaczcie, trzydzieści sekund, trzydzieści trzy sekundy kątowe. Jest trzydzieści dwa i cztery razy większy niż stacja kosmiczna. Księżyc jest większy. Iluminacja Księżyca siedemdziesiąt cztery i osiem procent, czyli to będzie przed pełnią jeszcze. Angular Separation from Sun, czyli jakby elongacja. Wysokość Słońca jedenaście, minus jedenaście, jeden i I S S will be illuminated, czyli stacja kosmiczna będzie oświetlona, tak? Czyli ten przelot będzie widoczny na niebie, bo czasami są właśnie takie, że są, o i tutaj jest na przykład in shadow, prawda? Czyli ten przelot tutaj z dziewiętnastego marca dwudziesta druga szesnaście będzie przelotem już w cieniu. Prawdopodobnie wcześniej będzie przelotem widocznym, a potem wejdzie w cień Ziemi. Więc tutaj no trzeba obserwować Księżyc sam, tak? I ten moment dokładny tranzytu. Jak zobaczymy ten tranzyt, na przykład show on map i spójrzcie, on będzie w tym miejscu, tak? Na południu Polski. Musimy sobie gdzieś na przykład, o, na przykład Oława, tak? Tak będzie wyglądał przelot. I to będzie przelot w cieniu. Trzeba o tym właśnie pamiętać. No, to szkoda, że tu, tutaj chyba nie, nie napisane, że to w cieniu jest. Mi się wydawało, że to jest napisane też w tym skrócie. No i tyle. Nie wiem, może trochę nagram jeszcze raz trochę krótszy filmik. A może nie będzie taki. Pozdrawiam.